Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na składaną tortillę, czyli popularny przepis, który stał się hitem na TikToku. Ten prosty trik pozwala na stworzenie pysznego dania w zaledwie kilka minut. Aby wykonać tą pyszną przekąskę, potrzebujesz jedynie tortilli i kilku składników do jej wypełnienia. W tym przepisie kluczowa jest technika składania tortilli, aby stworzyć trójkątny kształt. Zapraszam do oglądania filmu.
Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Placki tortilli nacinamy do połowy w kierunku do środka. Tortilla będzie składana na ćwiartki. Na każdej ćwiartce układamy inne nadzienie. Najpierw po kilka plastrów boczku. Kolejną ćwiartkę smarujemy majonezem i keczupem. Na trzeciej ćwiartce układamy garść rukoli i plastry pomidorów. Na ostatniej ćwiartce umieszczamy porcję żółtego sera. Następnie nakładamy na siebie kolejne ćwiartki tortilli, tak aby powstał trójkąt. Tortille delikatnie opiekamy z obu stron na suchej patelni lub w opiekaczu. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.